W 2024 roku na podstawie procedury readmisji odesłano nam 357 imigrantów, a w 2025, uwaga, zaledwie 89. I tymi danymi, które przed chwilą wymieniałem, od wielu, wielu miesięcy chwali się rząd i mówi, nie ma problemu z imigrantami z Niemiec. Tymczasem niestety jest trzeci sposób na to, żeby podrzucić nam imigrantów i to jest sposób bardzo sprytny, bo jest jeszcze coś takiego jak zawracanie. Zawracanie polega na tym, że jeżeli u nas jest jakiś imigrant i on przyjdzie na granicę polsko-niemiecką, Straż Graniczna zobaczy, że próbuje przekraczać, no to go bierze i zawraca i de facto nie wpuszcza na teren Niemiec. Tak? Sprawdza, że nie ma uprawnień, żeby być w Niemczech i go zawraca. Problem polega na tym, że Niemcy sobie wymyślili, że oni sobie zrobią kontrolę w Berlinie, w Hamburgu, we Frankfurcie i jak tam znajdą kogoś, kto nie ma prawa przebywać w Niemczech, to przywożą go na granicę polsko-niemiecką i w ramach zawracania podrzucają nam tych imigrantów.
Policja, nawet niemiecka, przerzuca ich do naszego kraju, przewożą ich samochodami.
Tak działa policja niemiecka właśnie. Wyładowali uchodźców.
Co więcej, nawet często nas o tym nie informując. Czasem rozmawialiśmy ze Strażą Graniczną, przeprowadziliśmy szereg interwencji. Okazuje się, że czasem strona niemiecka wysyła maila do Straży Granicznej, informując, że za chwilę przywieziemy w to i w to miejsce o tej i o tej godzinie grupę imigrantów. I bardzo często Straż Graniczna, której jest tam niewiele, bo to jest niespełna 1000 funkcjonariuszy na całej granicy polsko-niemieckiej, nawet nie zdąży tam dojechać.